Odwiedzając wyspę Ikarię, warto zwiedzić ten jedyny w swoim rodzaju kościółek zwany Theoktisto, czyli zbudowany przez Boga. Faktycznie, jak widać, budynek tego kościółka to samoistne, przeogromne kamienie. Dawne budynki mieszkalne, zbudowane z kamienia i drewna, posiadały malutkie okna i podstawowe rzeczy do życia codziennego, w tym ogromny kominek, który służył do gotowania, a także do ocieplania domku. Były to niskie budynki i ukryte przed ewentualnym wrogiem. Dzisiejsze domy stawiane są często na wzgórzach, z przepięknymi i zapierającymi dech widokami na lasy i morze, kontynuując tradycyjną architekturę wyspy Ikaria.